Cześć! Jeżeli Wy również macie problem z tępymi nożami w domu, to mam dla Was rewelacyjne rozwiązanie w postaci tej oto ostrzałki do noży. Ostrzałki wyposażonej w zasilanie bateryjne. Ostrzałkę ładujemy ze złącza U S B C. Jeden włącznik, który uruchamia nam kamienie ostrzące, które znajdują się wewnątrz tej ostrzałki. Jak widzicie, mamy dwa kamienie wewnątrz. Ten pierwszy kamień ma grubszą strukturę i tutaj oczywiście przejeżdżamy kilka razy w tej pierwszej szczelinie, ostrzymy jedną krawędź noża, następnie przejeżdżamy w drugiej szczelinie, ostrzymy drugą krawędź. Następnie mamy ten kamień wygładzający, pozwalający na uzyskanie tej odpowiedniej ostrości dla noża i tutaj również przejeżdżamy nożem w pierwszej i drugiej szczelinie. Takie kilkakrotne przeciągnięcie noża w szczelinach pozwala nam na naostrzenie tego noża i przywrócenie mu tak naprawdę pierwotnych właściwości. Jeżeli jeszcze nie macie tego rewelacyjnego urządzenia, to pobierając aplikację Temu, rejestrując się jako nowy użytkownik i wpisując ten mój kod, który widzicie w górze ekranu, możecie tą rewelacyjną ostrzałkę kupić już za trzynaście złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy, więc myślę, że w tej cenie nie ma się nad czym zastanawiać.